Wszystkie te zawodniczki, które teraz stoją i za chwilę rozpoczną bieg po medale Mistrzostw Świata w siedmioboju, biegają szybciej od naszej zawodniczki. Ale to jest walka. Trzeba pobiec ile sił, a może nawet jeszcze odrobinę więcej.
Właśnie, to jest właśnie, dotknąłeś bardzo właśnie dotknąłeś bardzo ważnej sprawy, no, przed którą w tej chwili stoi problemem, przed którym problemem stoi Chudzik.
Sięgnąć do rezerw, ale rozłożyć to z głową, z głową.
Jak to zrobić? Czy od razu szybko, ale to grozi, że potem nie starczy sił, czy też bardzo umiarkowanie.
Ale nie zostać też dramatycznie, kogoś się musi tam trzymać.
No tak, tak, tak.
Na razie widać, że rywalki postanowiły jednak pójść bardzo mocnym tempem.
Tylko
Kamila Chudzik ma rekord życiowy 6494 i dzisiaj będzie musiała rzeczywiście ocierać się także o swoje życiowe osiągnięcia.
Pakiet rakiet, kieszonkowa rakieta z Wielkiej Brytanii wypaliła od razu. Wiadomo było, że ona będzie chciała tutaj pokazać, że jest najlepsza i skończyć tak bardzo wielkim stylu.
W wielkim stylu. Zaczęła 200 metrów w niecałe 28 sekund. No szalone tempo.
No to jest, nie wiem, czy ona to wytrzyma. Rekord życiowy 2:9.88. To jest rekord życiowy Jessica Ennis z tego roku. Ale jest szalenie zdeterminowana. Tutaj nie chce być statystką w tym biegu. Często to się zdarza nawet mistrzom olimpijskim, mistrzom świata, że gdzieś tam daleko przybiegają i jest kłopot.
Ale dla nas sytuacja nie, na szczęście jest Chudzik.
To nie jest dobrze.
Dobryńska się nieco wyrwała, ale to nie jest parę sekund. Chudzik widzę, że tak, jest zmęczona, ale się nie daje.
To jest 3 sekundy najwyżej, nie więcej.
Są jeszcze za nią rywalki. Teraz jedna ją będzie wyprzedzać. Warto byłoby skorzystać z tego podciągnięcia. Dobryńska mocno, bardzo mocno pracuje. Słaby nie Ennis, to było szaleństwo, ale to nie ma znaczenia. Teraz jest istotne, żeby Kamila Chudzik wytrzymała to tempo.
Ale Dobryńska się zdecydowanie teraz wzmacnia, już skróciła tę odległość do Brytyjki. Kamila Chudzik biegnie swoim tempem, swoim rytmem i teraz będziemy liczyć, kiedy ona skończy. Ten czas jest Ezer.
Ezer także.
Ezer jest przed Polką.
Ezer mocno, Dobryńska. Dobryńska wie, że dobry bieg da jej medal. Zostaje Kamila. Ile będzie różnicy?
No będziemy liczyć, jak będzie.
Pewnie na tę ostatnią prostą się zmobilizuje.
To jest chyba mniej niż 7 sekund, mniej niż 7,5 sekundy. Ennis, Dobryńska, Ezer.
Jeszcze Kamila, jeszcze. To jest cała prosta, będzie spora różnica. Ezer walczy.
Ennis, Dobryńska trzecia.
Dobryńska trzecia, czwarta Ezer.
321, 322, 323, 324, 325.
323, 24.
Jest medal!
Blisko, blisko, blisko.
Jest chyba 6 sekund, nie więcej.